Okej, czyli tak. Ostatni raz, kiedy graliśmy, dwóch z was miało do wykonania zadanie dla niejakiego Oberona Uberhammera, pirackiego lorda. Mieliście odzyskać jego rękę, którą odrąbał mu pewien jego znajomy. Ręka była artefaktem, który pochodził z Oka Terroru. Oko Terroru to jest to przejście do świata, tak, do świata chaosu.
Do orbu.
Ty zdążyłeś się nasłuchać historii o ręce Oberona i o samym Oberonie, bo Oberon niegdyś był admirałem floty imperialnej i w akcie wielkiego bohaterstwa ruszył za siłami chaosu do Oka Terroru, żeby je tam pogonić. I jako jedyny ze znanych ludzi wrócił i no, nie przywiózł ze sobą żadnego syfu, ale przywiózł, znaczy syfu na sobie, przywiózł ze sobą rękę, taki artefakt, który dawał mu pewne wyjątkowe umiejętności, za co został wyklęty przez Inkwizycję, no i stał się pirackim lordem.
Mhm.
No i tam 30 lat temu pewien koleś odrąbał mu tą rękę i ukrył ją właśnie tutaj na Hakaszu.
Mhm.
I ich zadaniem było odzyskanie tej ręki. No z tym, że jak zwróciliście artefakt Oberonowi, jego piraci ogłuszyli was, trochę zmaltretowali i przez zasłonę nieprzytomności usłyszeliście tylko, że to jest jedyny sposób, musicie wyglądać wiarygodnie na aukcji. Jakieś tam omamy, widzieliście mroczki przed oczami, huczało wam w głowie, kiedy was okładali pałkami. Oberon z kolei dopowiadał, że na Kapui Ordo Diaboli rekrutuje swoich siepaczy i chyba o to wam chodziło, czyż nie, kamraci? I ostatnie co słyszeliście, to jego rechoczący śmiech. A następnie szczęk łańcuchów, zimny, zimny loch gdzieś w najniższych poziomach Kostuchy, tobie już doskonale znany. Kostucha to jest statek Oberona, na który przypadkowo trafiłeś, kiedy uciekałeś z tego samego statku więziennego co oni.
Mhm.
Ale tam się akurat jakoś nie spotkaliście. Dużo było tych skazańców, więc musieliście się jakoś minąć. Ale no, z deszczu pod rynnę myślałeś, że gdzieś wylądujesz na jakiejś planecie okolicznej i będziesz mógł pomyśleć co dalej. A tutaj imperator zrobił ci psikusa i zostałeś zakuty w łańcuchy, w dyby na pirackim statku, gdzie uznano, że jesteś nic nie warty, więc będziesz siedział w lochu do momentu, aż staniesz się bardziej przydatny. Siedziało z tobą pięciu kolesi. Nie zdążyłeś ich poznać, bo kilka dni po tym, jak zostaliście zamknięci, oni zostali zabrani. I żaden z nich już nie wrócił. To byli ci, którzy z wami wyruszyli na Hakasz.
<laughs> No to miałeś szczęście. <laughs>
Trochę tak.
Nie zauważyli cię. No to ciekawy wątek.
No i koniec końców do tego samego łańcucha co twój zostało przypiętych dwóch innych kolesi. To byli oni. Opiszcie się wizualnie wszyscy. I wasza podróż trwa już jakiś czas, więc zdążyliście się poznać.
No, więc znamy się. Ja jestem Aruul, wyglądam tak. Charakterystyczne jest to, że moje oczy są czerwone, tak jakby przekrwione na maks.
Mhm.
Nie mam białek. No i poza tym mam prawą mechaniczną nogę.
Tak, to ci się rzuciło od razu w oczy.
Od połowy uda.
Nie sposób tego ukryć.
No.
Tak.
To, co zauważyłeś, Aruul jest podobny do ciebie, bo jako człowiek z otchłani, z kosmosu jesteś też taki małomówny, dosyć zamknięty w sobie. On też jest taki. Z tym, że wiesz, że on pochodzi z dzikiego świata. Skądś tam, nie wiem, czy ci opowiadał o losach swojej planety Cineris, ale to nawet jest.
Ale już wiesz, że tak się nazywa.
Tak. Słyszałeś, jak strażnicy mówili o nim per Cineryjczyk. Po prostu.
Mhm.
Nie zwracali się do niego po imieniu, bo mają go za dzikusa.
No. To się często zdarza.
I drugi facet o takim spojrzeniu.
Mhm. Tak zimnym i obojętnym. Na oko 40 lat, zarośnięty. Blizna na lewym policzku taka jakby trzy te ostrza przeciągnięte, ale taka nieduża.
Większa niż on o tym opowiada.
<laughs> Blondyn, jasne oczy.
Tak, on się wypowiada z kolei jako człowiek Imperium. Taki wyczuwasz w jego akcencie to, że on pochodzi ze świata Imperium. Nie jest jakimś planetarianinem typowym.
<laughs> Planetarianie.
A nazywasz się jakoś?
Bishop.
Okej.
No okej, no to ja chyba z całego towarzystwa jestem najmłodszy, tak gdzieś na oko jakieś około 20 lat raptem. Szczupła sylwetka, niewysoki, w sumie niczym nie wyróżniający się. Poza tym, że wygląda troszeczkę starzej niż w rzeczywistości lat ma, tak?
Mhm.
Też zamknięty, skryty, raczej nieufny w stosunku do otoczenia, do środowiska, chyba że gdzieś tam wyczuję, że ktoś podobnie jak ja pochodzi gdzieś z takiego środowiska typowo stacji kosmicznej, coś takiego. Wtedy jakoś łatwiej jest nawiązać nam wspólny język, a do wszystkich innych z dużym dystansem i chłodem.
No, dlatego wasza podróż w większości przebiega w milczeniu. Każdy jest zamknięty w jakimś swoim świecie i w zasadzie odzywacie się tylko przy posiłkach. Przy spożywaniu jakiejś brei, którą raz dziennie dostarczają wam piraci. Czasem smakują, jakby ktoś do nich naszczał, a czasami smakują jak jakieś, nie wiem, popłuczyny, jakby ktoś dopiero co je wyżygał i stwierdził, że to będzie doskonały posiłek dla was. Dlatego jesteście dosyć mizerni, no jakby nie było. To już tam jest powiedzmy tydzień podróży, znaczy tydzień. Nie macie pojęcia, ile czasu minęło, bo w przestrzeni kosmicznej w zamkniętym pomieszczeniu zapewne trudno jest utrzymać rachubę czasu.
Mhm.
Jedynie to, że wy macie jasny cel i wiecie, co chcecie osiągnąć i wiecie, że imperator być może nadal jest z wami, pozwala wam wytrwać przy zdrowych zmysłach, a jakie są twoje motywy, no to wiesz, tak naprawdę tylko ty sam, co utrzymuje cię przy świadomości, przy tym, żebyś nie jadł własnych palców. No. Tak to mniej więcej wygląda. Kilka razy próbowało do was wpaść kilku piratów i sobie urządzić u was jakąś taką, powiedzmy, imprezę z pałkami, z kastetami, tego typu rzeczami, ale póki mieliście siłę, to stawialiście na tyle duży opór, że nie próbowali tego, a kiedy już wydawało się, że wasz los jest przypieczętowany, pojawił się Tyres, który zakazał was po prostu ruszać.
I to tyle?
Co? No, pytasz go, czy to tyle?
No. Tak.
On ci tylko odpowiada, że nie może wam pomóc. I niech imperator was chroni. I po tych słowach słyszycie trzask zamykanych głucho drzwi i zasuwę.
Abyśmy się z nim więcej nie spotkali.
Co to za jeden?
Taki gwiezdny pirat.
Coś was łączyło?
To epizod.
Kurwa.
Z podróżami kosmicznymi.
Generalnie rozumiem, że dla Zarkowa jesteście tylko więźniami, tak?
Tak.
Nie wtajemniczacie go w swoją przeszłość.
No, moglibyśmy, ale musielibyśmy go zabić.
Okej, to za 3 godziny. Wchodzi to w grę.
No. Gdy podróżowaliśmy z Tyresem, to byliśmy po jednej stronie. A teraz, jak widzisz, podróżujemy niby z nim, ale inną klasą.
Tak, Tyrus był w doskonale skrojonym pirackim odzieniu.
Wypiął się na nas.
Złoto zwisało z jego uszu.
Albo w kierunku tego pirackiego lorda.
Złoto zwisało mu z uszu, na palcach pierścienie.
Pewnie tak.
Czysty, zadbany, z szelmowskim uśmiechem jak zawsze. Ale ocalił wam skórę.
Co? To my jemu.
Mimo wszystko.
<laughs> Chyba.
No właśnie.
Gdyby nie my, to by, wiesz... Pochłonęła go rebelia na tym jakimś tam statku.
No.
Już nie pamiętam nazwy.
Tamci by go zjedli żywcem.
Boreasz.
Boreaszu, tak.
Albo gdyby nie on, to was by pochłonęła.
Coś tam. My sobie dajemy radę, jak do tej pory.
Mieliśmy jeszcze jakiś tam plan ucieczki. Na pewno. A mogliśmy zostać i rządzić tym statkiem.
Tak.
Ale nie chcieliśmy, nie?
No, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Generalnie w pewnym momencie tej podróży stała się ona nieznośna.
Tak jest.
Ale nie wynikało to z tego, że śpicie we własnych szczynach i obok własnych
Czekaj.
fekaliów, odchodów. Powietrze na statku, atmosfera zrobiła się tak przytłaczająco ciężka, że dla ciebie było to nieznośne. Jakbyś czuł, że coś ma zaraz wyrwać ci serce z klatki piersiowej, a mózg miałby ci się rozlecieć we wnętrzu głowy i wypłynąć uszami. Dla was było to trochę inne odczucia, ale takie przytłaczająca ciężkość. Powiedzmy, że z rozmów strażników usłyszeliście tylko tyle, że Oberon otworzył kapsułę z Krastusem Hiperionikiem.
Tak czułem.
Świetnie.
Znasz to nazwisko, wszyscy znają Hiperioników. Hiperionicy to są nawigatorzy, to jest największa i najbardziej szanowana rodzina nawigatorów w Imperium. A Krastus Hiperionik, oni mogli ci opowiedzieć o tym, jak ich zapytałeś, o kogo chodzi, że to taka czarna owca w rodzinie.
I był na Boreaszu, jako transport specjalny.
Tak. On był specjalnym więźniem na Boreaszu i w wyniku waszej potrójnej ucieczki Krastus Hiperionik został przejęty przez Oberona.
Andrzej?
No i Oberon otworzył kapsułę z nim i prawdopodobnie uwolnienie jego mocy psionicznych spotęgowało to uczucie i przez chwilę czułeś, jakbyś mógł całe to więzienie rozpierdolić. Dosłownie rzecz ujmując. Aczkolwiek kiedy się przyzwyczailiście do tego uczucia, w pewnym momencie nawet nie wiedzieliście kiedy jakby ono zniknęło. Nie wiadomo, czy Krastus opuścił statek, czy...
A już myślałem, że on przejmie władzę tutaj. I polecimy razem z nim.
Nikt tego nie wie.
Ja się i tak na tym nie znam.
No właśnie, to jest zupełnie poza twoją percepcją, postrzeganiem sprawy.